A więc cześć, siemanko, jestem P3tr0x, do was w kolejnym odcinku na moim kanale, już w 9. vlogmasie na moim kanale. I dzisiaj chciałem wam przedstawić w sumie taki zwykły vlog z mojego typowego dnia, jak to wygląda, ponieważ dzisiaj uznałem, że mam taki dzień wolny jakby, bo mam dzisiaj same praktyki. Jadę do szkoły właśnie na praktyki i chciałem wam dzisiaj nagrać takiego zwykłego vloga, jak to wygląda właśnie taki mój typowy dzień, jak jadę na praktyki. To jest w ogóle pierwszy dzień, w którym jadę na praktyki, więc na razie idealna okazja, żeby nagrać takiego vloga luźnego dla was. I co? W sumie tam na komputerze już mi się wrzuca Vlogmas, którego widzieliście oczywiście wczoraj, czyli ten z reakcji na zdjęcia. Ponieważ jak wiecie, ja wrzucam właśnie filmy rano, jak wstanę. Pojawił się on wczoraj później, tylko dlatego, że no dzisiaj mam praktyki na 12. No to przyznam się, no przysnąłem sobie troszkę dłużej i no zapomniałem o tym vlogmasie. Wstałem chyba o 10, jak się nie mylę. I mówię, dobra nie, trzeba wstać, ogarnąć troszkę się. Już jestem w ogóle przebrany, ogarnąć się troszkę i wstawiać to vloga. Jest godzina w ogóle 10:41. Ja już się ogarnąłem w ogóle. Tutaj vlogmasik mi się wstawia. No i co? Tutaj mam oczywiście mój rekwizyt piękny, czapka Mikołaja, którą widzieliście na odcinkach nieraz. I co? Ja się biorę chyba za ogarnięcie pokoju. Później idę się ogarnąć i widzimy się już za chwilę. Dobrze, pokój już z grubsza ogarnięty, już rolety odsunięte, lampki już zgaszone, łóżko uścielone. W ogóle nie nagrywałem z tego filmiku, ale zrobiłem takie śnieżynki na oknach. To jest Mikołaj z reniferkami, domkami i choinkami. To jest taki aniołek. Są takie śnieżynki, to jest drugi Mikołaj. Bo na tym oknie postanowiłem takie większe zrobić. A tutaj mam tak, gwiazdkę, bombki, kolejnego aniołka, dzwonki, choinkę i prezent. Tak właśnie się prezentują te śnieżynki u mnie. Nie nagrywałem z tego osobnego odcinka żadnego. Tylko po prostu, no zrobiłem. Miałem plan nagrać ten odcinek, ale jakoś wyszło. I co, tutaj vlogmasik się wstawia na 11. Jest godzina 10:44. Więc co, ja chyba siadam do kompa i idę robić miniaturkę do tego vlogmasa, bo nie mam miniaturki jeszcze zrobionej, bo zawsze wszystko robię rano. Więc widzimy się już przy komputerze i ja robię miniaturkę.
Jak widzieli przed chwilą, ja właśnie już sobie zdjęcie przegrałem na komputer, więc odpalam już tylko Photoshopa i lecimy z miniaturką. Mikrofon mam odsunięty, bo zawsze jak coś robię, jakieś graficzki czy coś, albo montuję, to odsuwam mikrofon, bo jest mi on na daną chwilę niepotrzebny i tylko po prostu mi zasłania tutaj. Więc co, no przechodzimy do Photoshopa i widzimy się za chwilę. Ja już jestem w Photoshopie, mam przygotowany już projekt, bo ja mam ogólnie zrobiony projekt, że no po prostu, jakby to powiedzieć, mam przygotowany już po prostu projekt i tylko robię tak. Usuwam tło, usuwam postać, usuwam jakieś dodatkowe rzeczy, które dodałem. Tutaj Vlogmas 7 dni na Vlogmas 8. Jeszcze ustawię, żeby było tak samo jak każde inne. Otwieramy wtedy, gdzie jest to zdjątko? Tu jest to zdjątko z dzisiaj. No i co? Lecimy z wycinaniem. Dobra, już mam wyciętą postać, tylko teraz to zaznaczenie. Bardzo przez kopiowanie. Dajemy tutaj. Pomniejszamy troszeczkę. Zrobimy tutaj też. Tak. Bo obok musimy dać jeszcze drugie zdjęcie. Musimy umieścić. To było gdzieś, miałem zapisane. Mamy to. Pyk. Pyk.
Robimy teraz tak, szybkie zaznaczenie. A może to znaczy pyk, weź. Nie, nie tak miał być. Weźmy postać, co. Aha, co zaznaczam? Bruch. I tak miało być. Pyk. Nie, dlaczego co znaczy? O. Nie, to nie wyjdzie, bruch. Dobra, to żeby się aż tak nie różniło, to damy tak. Weźmiemy kolor taki jakiś. Pyk. Pyk. No tło. Bruch, to nie wygląda ładnie. Dobra. Szybka wycinka jeszcze tego. Pyk. Łatwe skopiowanie. Dobra. Pyk, powiększmy go jeszcze. Trochę tak. To też tak nie. Powiększmy go jeszcze troszkę. Teraz tak, filtr, kamera, raw. Przeróbmy troszkę to zdjęcie, by to tak nie wyglądało. Tu tak. Tutaj przejrzystość damy troszkę większą. Pyk. Na nim też damy. To może tak. Tu dać środek. Powinienem krzyć. Nie, to możemy dać jakiś. O, tutaj mi się przetwarzanie zakończyło PogChamp. Dam po prostu o, z mojego kanału tło najlepiej. Pyk. Windows Shift S. Pyk. Teraz cyk do tego. Pyk. Jeszcze robimy. Rozumiecie, żeby już tak nie było widać to. Nie patrzę, naprawdę mam miniaturkę już skończoną. Tylko jeszcze możemy postać trochę.
I oczywiście możemy go jeszcze troszkę przypięknić, upięknić, piększyć. Nie wiem, jak to powiedzieć. Jak zwał, tak zwał. To jakoś wyglądało. Tam tak. Pęk. Ojoj, nie tak. Pęk. Łatwo. Teraz pyk. Portu jako. Teraz zapisujemy to. Tutaj klikamy na to, tu zmieniam na Vlogmas 8. Mamy to i teraz wchodzimy na kanał. Ten odcinek dzisiejszy. Prześlij miniaturkę. No i mamy tutaj miniaturkę. Zapisz. I czekam teraz, się zapiszę. I co? Widzimy się w sumie za chwilę, jak już będę się zbierał. A więc co, to by na tyle. Dziękuję wam za oglądanie tego vloga. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapeczki w górę, subiki. No i co? Do zobaczenia do jutra. Yo!